Cześć, dziś pokażę Ci, jak zobaczyć lokalizację w czasie rzeczywistym w WhatsAppie. To bardzo proste. I działa w ten sam sposób. Niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy dowolnego smartfona. Dobrze, to bardzo proste. Wchodzimy do WhatsAppa. I gdy już tam jesteśmy, klikamy na rozmowę, którą chcemy. Jeśli chcemy wysłać lokalizację w czasie rzeczywistym, klikamy ikonę plusa w lewym dolnym rogu i wybieramy opcję Lokalizacja. Następnie wybieramy Udostępnij lokalizację w czasie rzeczywistym, czyli te tutaj. Będziemy mogli zdecydować, czy chcemy ją udostępniać przez godzinę, 15 minut lub 8 godzin. Dobrze, wyobraźmy sobie, że wysłaliśmy ją na godzinę. Albo wyobraźmy sobie, że ktoś nam ją wysłał. Jeśli ktoś nam ją wysłał, pojawi się wiadomość tego typu. Klikamy na nią i już będziemy mogli zobaczyć lokalizację. To wszystko. Jeśli masz jakikolwiek inny problem, nie wahaj się zostawić go w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję. Would you like this turned into a video tutorial script if or step-by-step infographic if?